No cześć, nie wiem, co mam robić w życiu, także kurwa, przecież miałem ma się wyłączyć ta kropka, czekajcie. Przecież miała się ta durna kropka, kurwa, wyłączyć. Cholera się nie wyłączyła. Już nie chce mi się poprawiać tego. Nie wiem, co mam robić, także zresetowałem się i kurwa grałem w jakieś Robloxy. Ja jestem tutaj <laughs> dosłownie kurwa, ja nie gram na tym. Się przelogowałem z mojego konta main, dlatego nie mam. Kurwa! Pierdolę. Jakie lagi tu są, idziemy gdzieś indziej. Jak mnie to wkurwia. Jak mnie te lagi wkurwiają, kurwa. Pewnie mnie chuja słyszycie, ale chuj. Czekajcie, mam pomysł. Halo Polski, niech zostanie. Kurwa, do metra nie mogę wsiąść. Ustawienia, kurwa, gdzie był ten dźwięk? Chyba wyciszamy grę, dobra. Neoplon nie, kurwa, co by tu wziąć? Coś, co mam w swoim mieście, bym chciał wziąć, czekajcie. Co ja mam? Bo ja nie pamiętam, kurwa, jakie autobusy mam. O, to na pewno jest, tylko w innych kolorach. I to było, ale już nie ma i też w innych kolorach. Dobra, bierzemy tego Solarisa. Kurwa! No jedź! W białej. Mamy te Solarisy. Dwa takie 10-metrowe. Spierdalaj stąd, to ty chodzisz po ulicy. Chyba będzie trzeba cenzurować te przekleństwa. Kurwa, wypierdalaj mi z tej drogi, ja tu jadę i chuj ci w dupę. Nudzę się, więc nagrywam. Jest kurwa niedziela, godzina 11:17. Ale ta kurwa pieprzona kropka to mogłaby się wyłączyć. Pyk. No kurwa, pierdolony słup. Czekajcie, bo mi się nie chce na długich trasach. Jakieś robloxowe gierki. Nie, no nie, nie chce mi się. Nie chce mi się kurwa w to grać. Chuj z tym, idziemy gdzieś indziej. Dobra, może za kilka dni pojawi się film z DTG 2, bo na razie kurwa, jak widzicie, jeszcze nie mogę. Zapauzujcie sobie, jak chcecie przeczytać. Ogólnie tu będą głupie gry, bo to nie moje konto jest. Tylko mojego, mojej siostry. A tutaj. To jest nie moje konto, także. Ale tu będą różne głupie rzeczy. A, poczekaj, bo ja już tutaj jestem tak rozbudowany. Kurwa, ostatnio jak się tak rozbudowywałem, to ten. Ostatnio jak się jakoś tak rozbudowywałem, to kurwa nie mogłem tego oświetlenia postawić tu.
A, dobra. Idziemy po kciutę. Tylko kurwa, te kropki mnie wkurzają 600. Nie moje konto także. Ale to może to jest trochę ciekawsze. To jakkolwiek jest ciekawe. Tu przynajmniej jakaś fabuła jest. To przynajmniej trochę fabuły, a nie. A to tylko jeżdżenie autobusem już mi się znudziło. Kurde, nudno. Czekajcie, jak słyszycie Luxora, to nie zwracajcie uwagi. Czekajcie, gólne śmietanki z Biedronki. Dobra. Dobra, czekajcie, bo tutaj trochę mało widzę, ale... Jezu, jak dawno to jest rozbudowany dom. Na DTG 2 bym chciał nagrywam coś z DTG 2, ale nie bardzo mogę. Jak widzieliście zresztą. Jak sobie zapauzowaliście, sobie przeczytaliście, ale może w następnym odcinku. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nic nie wiem. Nie wiem, czy tylko wracam na jeden odcinek, czy kurwa będę już teraz trochę nagrywał regularniej. Nie wiem, nic nie wiem. Nic dzisiaj jeszcze nie wiem. A to gówno pewnie mi tak zmienia głos. I zawsze to nagrywanie mi tak zmienia na taki dziecinny bardzo głosik mi to zmienia. Kurwa, gdzie jest ten electric box? No, a idziemy na strych. Co jest na strychu? Gówno. Gówno jest na strychu, dobrze. To zamykamy te gówno. Kurwa no! Zamykamy te gówno. Super. No otwórz się ty garaż ruchany. Kurwa, 2000!
A tam widzę jedną skrzynię obiegową. Nie, dobra, to tam jest alternatora, to później przy ten.
Dobra, trzeba sobie dropnąć kaskę.
Telefenix. A chyba nie potrzebujesz moderatora i tak nie przychodzisz, nie?
A, to są włączniki chyba, dobra. Jezu, będę musiał te kropki wyłączyć jeszcze. Śmiał się do diabła wyłączyć. Czemu ja mam kłaść kur... A, dobra, to jest wykładzina, dobra. O, gdzie? Do piwnicy wpadłem. Kur...
Ops.
Okej.
Ile
Okay. Jaka farba over?
Seks?
Czekajcie, czy on największy dom na serwerze? Być może nie, tam jest największy dom się samotnie, ale...
Ja. Naturlich.
Ale dobra. Nudzi mi się w życiu, po prostu nudzi mi się.
To jest O, jest.
Może za 3 dni będzie DTG 2, może nie, nie wiem, może znowu za kilka miesięcy będzie jeden film. Kurde.
Co? Dobra.
Może znowu za 7 miesięcy będzie kolejny film. To już...
A co robiłeś? Że nie miałeś czasu? Feni! Co ty mogłeś robić?
Kurde no. Boże, kurwa no.
Przecież tylko w domu.
Te kropki mnie wkurwiają. Sorry za tyle przekleństw, ale no.
Czy wiemy jeszcze zmontować konektor wydechowany?
A nie chce mi się tak bawić montażem i blurować ich. Cenzurować w sensie.
Ops.
No, to przynajmniej miało.
Idźmy sobie.
Tak to ja chuja widziałem, że tak powiem. Sorry, że tyle przekleństw, ale no. To chyba będzie kibel. Tu nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, tu psiatła są.
Sieben.
Cementowana ściana. Mikrocement. Okej. Co, sufit też z mikrocementu? Nie. Co teraz?
Nie siedzisz w domu, to co robisz? Co robisz, panie brzydko?
No! Czekajcie, bo znowu się chyba coś spieprzyło i ten...
Haha.
I nie widzę, co mam do rozbudowywania.
W takim razie jeszcze sąd sanie. Trzeba się zorientować, jest tym gaźnik.
O, jest dobra.
Tylko on jest z tej strony.
Trochę cały czas tanie te rzeczy dosyć są.
Trzeba go.
Kiedy meble?
Formie
Skończyłem dom i chyba będę kończył.
Dobra, bo o to chodzi. Co masz na myśli?
Czy gdzie będzie kibel?
Te, tu jeszcze chyba coś mi się wydaje, że powinno być.
O, tu będzie łazienka. Nie.
Dobrze, szybko poszło, nie? Już mamy prawie gotowe.
Nie! Nie!
Czego brakuje? Wychodzę z domu. Ale co robisz?
Czemu do kiblasz?
Ach,
Okej. To fajne.
to już wszystko. Proszę Państwa, stworzyliśmy silnik na nowych częściach. Jest jeszcze mi się wydaje.
Jak słyszycie Luxora w tle, to proszę, nie słuchajcie.
Tam jeszcze wiem.
Bo mi cicho w domu się. Cicho mi.
Można nam dawaj.
61% całego domu już mam? Chyba tak. W środku czy na zewnątrz? Do jasnej cholery. Garażem sobie idę wyskoczę.
Zrzucamy.
A typowa budowa domu. Ten dom już jest lepszy. Przynajmniej dom już nie jest w stanie deweloperskim. Stan deweloperski to jest dom, w którym jeszcze nie ma jakby drzwi.
Przerwali nam muzykę.
Ja mam tu kurde światła. O, są już tu jakieś światła. Ale są. A, lamele. To się lamele nazywa. Nie wiem, czy ty gro wiesz.
Jezus, pan mówią, że filtr nie jest do malowania, ludź!
O, kominek. W końcu coś się kupuje.
Przecież filtr nie jest niezbędną rzeczą.
Kasia z komina będzie leciał dym? A, ta gra jest tak rozbudowana, że będzie leciał dym komina?
Filtra, proszę was, trochę powagi.
Chyba nie, chyba nie. Chyba nie jest aż tak rozbudowana. Chyba nie jest tak rozbudowana. Dobra. Prysznic. No, łazienka tam, a prysznic tu, co to jest? Co to jest? Łazienka, kibel.
Kurczę, ani razu nie zdenerwowałem się w to.
<laughs>
Tutaj jest jedna łapa, a tutaj jest ten.
No, dwie łazienki na piętrze, fajnie. No, taka szafka akurat dobra. Łazienka gotowa, jakaś dziwna, gabinet. Tam, dobra, zamykamy łazienkę. Ta łazienka już jest gotowa chyba. Łazienki chyba gotowe, także zamknijcie się. Czemu to są szklane drzwi do tego kibelka, się pytam. To też chyba. Gabinety, gabinety, gabinety. Gdzie mi się gabinety pokazywały?
Iść.
Tu, dobra. A, kuchnia, dobra. Ho, kasy nie mam. Kasy na dom nie mam. Kasa mi się skończyła, ja pierdzielę. Jezu, zaraz zejdę tam i napierdolę tego psa walonego. Nie wiem, czy to słyszycie, ale szczeka mi tu kundel zasrany.
Oj!
Nie wiem, czy to słyszycie, ale... Gabinety. Czemu to się do cholery gabinety nazywa? Macie jeszcze sobie ogólne śmietanki? Nie wiem, czy słyszycie, jak mi kundel szczeka, ale...
Halo, nie! Hej! Wstawaj! Zesrałeś się. Kurczę, no co jest? Nie mogę go podnieść. Ej, odleciał mi silnik. Albo on jest dalej przykręcony. Czekaj.
Musimy kasę teraz chwilę ten. Nic nie będę robić, tylko idę sobie zwiedzać domy. Tamten dom. O, ten tutaj taki. Ja mogę do niego wejść? Okej, garaż będzie tak wyglądał.
Nie, miałem w planie
O cholera, chyba mnie zobaczyła.
Czemu coś odpadło chyba?
Chyba typiara mnie zobaczyła.
Tylko fender chyba opadł.
Czemu tam jest taki lepszy dom się rozbudowywuje? Aż kasa mi się skończyła na życie, nie wiem za co domu budować dalej. Dopiero 68%, prawie 6-7. Ja nie rozumiem, o co z tym 6-7 chodzi. Jak mi YouTube nie wyłączy komentarzy, to wytłumaczcie mi w komentarzach, co to znaczy te 6-7, bo ja nie wiem.
Jeszcze raz.
Zlew? O, dziura bez zlewa. Uwaga, jumpscare. Nie, dobra, myślałem, że będzie jumpscare, że ten beknę, ale nie, nie beknę. Dobra. O, okap.
Nie pisać, żebym zapisał grę, co za różnica. Ludzie!
Zmywarkę mnie. Nie stać mnie na zmywarkę, jestem biedny.
Do życia, a nie zapisywania.
A lokówkę mogę otworzyć? Ty, coś tu jest w lokówce nawet.
Nie bądźcie kidami, tylko grajcie, a nie kurde, zapisz grę, zapisz!
Dobra, prawie jest 3, 9.
Sobie zapisz grę w pralni.
Który już mam fazę? Trzecią fazę robię. Jak już tę fazę skończę, to pewnie będzie gotowy dom, już meble robię. Płotek jeszcze tam jest, to zobaczycie.
Symulator się śmiał.
<laughs> Film krótki, a wyjdzie pewnie jak zwykle, kurde, 20 minut. No moje konto, bo ja nie wiem, czy wiecie, ale jak nie zapomnę, to wam wkleję tutaj, jakiego mam skina.
Błędy zdawają się, no. Niżej. Niżej.
Dobra, idziemy kupić zmywarkę.
Niżej. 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 Halt!
Mikrofalówka, dobra. Kuchnia gotowa.
Dobry
Kuchnię możemy zamknąć. <laughs> Wyspa. Zajebista wyspa. Zmywarkę to zamknąć nie mogę. Boże. 1000 dolców mam.
11.
Szkoda, nie ma bobuksów. Tutaj nie ma bobuksów. Nie mogę.
Teraz to jest dom.
Zielony, kurwa.
No, teraz można odkręcić silnik od tego.
Ja to muszę zobaczyć.
Sio, kurczę.
Czy tu jest gdzieś okno? To są ustawienia?
Teraz do góry jeszcze badziewie.
Okej, to ja z tego nic nie widzę, ale dobra. Strych nie mogę mieć, to na cholerę mi ten strych. Nie mogę tu mieć.
Sio na bok i już, jedziemy dalej.
Trochę drogie.
Ale najpierw komandażen, kurczę, food bucket.
Kominie się jara. Wyjdzie, że dom skończy ten za godzinę.
Sio, jedziemy dalej.
Czekajcie, gdzie ja to teraz muszę kupić?
Już.
O, pralnia tu jest. Kurwa, palec mi strzyknął. A! Strzyknąłem sobie palcem. Au, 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 au. A. Palcem se strzyknąłem i kurde, robiłem takie rzeczy palcami, jakby zginąłem jeszcze od siebie i mi tyknął. Au, au, au. Ała.
Dobra, jedziemy dalej.
Boli. O, już jest lepiej, dobra.
Jeszcze jeden. Dobra, teraz ten największy trzeba odkręcić.
Pindol. Ale dziura, fajna dziurka. To gdzie tu jest teraz quest do kupienia? Widzę, dobra, to jakieś kropki, oświetlenie. Tutaj to dorsy na strych, to jest tu.
Papierosy jeszcze z więzienia.
Ryk. O, kanapa. Co jest, kurwa? A, przenoszenie na nowy serwer, dobra.
Co jest? Jak 11?
No i jakieś robloxowe gierki trzeba szukać.
Po prostu większe od innych.
Dobra, tam jakaś gierka. To jest tak trochę chyba Warszawa. Na miniaturce był warszawski Rotems. Rotem 140 chyba. Nie ma tramwajów, poznam się na tramwajach. Popzdro.
Uwaga!
Ja idę metro, chyba metro.
Spółka Komunikacyjna Warszawa poszukuje
Ja w to grałem, to było metro free. Chyba. Weź to jest te... To Skoda. Czekajcie, w tej grze jest... Darmowe są metra, 3 pojazdy. Chyba.
Dobra.
Okej. 81 to jest chyba seria 81. Boże, trzyczłonowy. Jezu, ile stacji, jak dużo stacji. Z 5 stacji. Niezłe metro. 5 stacji. Tutaj coś nowszego. O i tutaj ta najnowsza Skoda z Wersowika chyba. To ja, który biorę. A to Skoda jadę. Tą Skodą jadę. Zmieniło się coś chyba. Kabina, no dobra. No taki pewien zajebisty widok. Czemu do tyłu jadę? No dobrze, już wiem czemu. Ty, bo nie hamuję to w miejscu. Czekajcie. Często bywałem w stolicy i wiemy, o, tutaj są znaki, żeby hamować. No. To przyjadę.
Stacja Strawa, następna stacja Centralny Rynek.
To też był ten najnowszy, dobra, 70. Czy ja tutaj stoję, żeby w innego się nie wkleić? Pracownik metra nad ziemi. Co ci ludzie na tej ziemi robią? Strawa. Włączaj mnie na strawę. Chyba jakiś mały fragmencik tego M2.
Stacja Strawa, następna stacja Centralny Rynek.
Nie wiem, nie chce mi się grać w to, żegnam się z wami, nara.